Halo, halo, witam was. Cześć, siemanko, z tej strony Sebaster, tradycyjnym przywitaniem, nietradycyjnym nagraniem. E, dzisiaj e, dość specyficzne, specyficzne nagranie tak naprawdę, bo będzie to o chorobie Crohna Leśniowskiego. E, tak, czemu o tym, a nie o grach albo podcaście z bestią, e, o metalu i o rocku? Nie. Crohna, nie Korna, bo Korn to taki zespół, wiem, że nie jednej osobie by się na pewno spodobał, ale to się akurat nie ma co podobać z tą, z tą chorobą. No jest to choroba dość specyficzna i jej święto przystępuje tutaj, przystępuje, przysługuje. Ja jestem zdania, że święto to święto, no ale nie do końca to jest takie święto, może jakby każdy chciał obchodzić, ale obchodzi się je dziewiętnastego maja i z tego szczególnego dnia dzisiaj jest te nagranie. Oczywiście ciut wcześniej nagrywam, ale to się nie liczy. Liczy się to, kiedy to się ukaże i żeby każdy mógł to zobaczyć. No choroba Crohna. Choroba Crohna jest oczywiście na jelitach. Jak widzimy tutaj jelito zdrowe jak wygląda, a jelito oczywiście chore, tak jak wygląda. Jest to dość nieprzyjemna choroba, i która się ciągnie przez całe życie. Nie ma na to lekarstwa. Lekarstwem jest tylko to, e, takie, jakby to powiedzieć, są różne opcje tego lekarstwa. Jest leczenie biologiczne, ale jednocześnie przy tym i tak się przyjmuje na przykład pentasę dwugramową, o której wspomnę w późniejszej części. Ale najpierw napomnę, czym jest choroba Crohna Leśniowskiego. Choroba Crohna Leśniowskiego należy do grupy nieswoistych zapale-, zapalenie dróg tutaj jelitowych, tak? Stany zapalne mogą być lokalizowane w różnych tutaj, jakby to powiedzieć, odstępach jelita, tak? Najczęściej no to zależy, no ja na przykład może być, tak jak w moim przypadku, tutaj w tym, tutaj mamy, nie wiem czy będzie widać, tu mamy tak pod żebrami prawy bok. Ja na przykład tutaj miałem diagnozowane, co było pomylone z wyrostkiem i przez co, przez co musieli mnie strasznie pociąć i nie było to zbyt przyjemne, dla mnie przynajmniej. Ale też z tego, co na przykład tutaj sobie zapisałem, tak, może być zlokalizowany od jamy ustnej aż do odbytu tak naprawdę, więc nie ma na to reguły i, i nie ma na to tak naprawdę żadnego takiego wytłumaczenia, czemu to się pojawia. No ja starałem się dowiedzieć jak najwięcej na temat tej choroby, ponieważ sam na nią choruję, więc starałem się, ale nie, no niestety nie da się tego zdiagnozować czemu. Najczęściej to się pojawia u młodych ludzi między takim właśnie wiekiem jak ja miałem, między tą dwudziestką, nawet trochę wcześniej. No do maks tego czterdziestego roku życia tak zauważyłem, bo sam stosuję częste wizyty w Warszawie w szpitalu w M S W I A, bo to jest bardzo specjalistyczny szpital pod tym kątem. Na pewno znajdą się też inne opcje, jeżeli tak, no to pewnie w komentarzu się dowiemy, o ile ktoś wpadnie na ten pomysł, żeby to dopisać.
Ja też na pewno nie jestem jakimś medykiem, ale warto, chcę pomagać, lubię pomagać osobom i to jest mniej więcej skierowane do takich ludzi, żeby troszeczkę mogli się poznać z tą chorobą, którą mają, albo dla tych takich, co jeszcze mogą kogoś z tym znać i jak to z tym jest. No to jest choroba, która jest cały czas, ona towarzyszy, ale tak jak wspomniałem, tutaj tak jak mówiłem, najczęściej występują oczywiście bóle brzucha, przy tym gorączka, mogą być oczywiście, no tak, no tutaj biegunka, utrata masy ciała, no u mnie to, to strasznie było widać w najgorszym momencie, no tak troszeczkę sobie czytam, też podpowiadam, bo napisałem sobie wcześniej w Wordzie e, tak okolicznie, ale mówię, nie chcę wam tym truć, wolę, żebyście mieli mnie, plus tutaj, żebyście mogli sobie to przeczytać, e, co jest na, następuje tutaj na ekranie, jak to wygląda. Co prawda to nie jest film dla gamerów albo dla słuchaczy podcastów metalowych, ale podcast z tego może niezły wyjść, tak? W Polsce prawdopodobnie, tutaj już akurat nie przeczytam, około pięćdziesiąt tysięcy osób choruje na tą odmianę, akurat nie, bo to jest odmiana, bo to jest choroba jelit i są wrzodzające, wrzodzające zapalenie jelit jest i tu jest akurat nie choroba Crohna Leśniowskiego. To już jest co innego, ale no jest, i tak to wygląda. W moim przypadku no to był prezent na dwudziestkę, taką chorobę dostałem na dwudziestkę i strasznie mi to popsuła, strasznie mi popsuła, że tak powiem, parę lat życia tak naprawdę, no bo jeden głupi, jeden głupi ruch lekarski sprawił, że no niestety było trzeba zrobić kolejne ruchy lekarskie, a wystarczyło dać leczenie biologiczne, które w tym stosunku choroby, jeśli jest mocna choroba, jest stosowany. Mi nie podano tego, wycięto za to wyrostek i zrobiono ze mnie Frankensteina. Frankensteina ze stomiami. Ja to wszystko zaraz będę wam pokazywał, jak wyglądałem. Stomia, no to jest takie odprowadzenie jelita sztuczne, no bo to sztuczne to samo to się nie robi, tak? Lekarz musi zrobić. No i tak to wygląda mianowicie. Ja wam zaraz to wszystko pokażę. Um, Już zacznijmy od tego, tak? Tak wygląda to ta stomia, tak, to, tak to wygląda to w ten sposób. Nie jest to za specjalne, ale, ale no stosuje się. Wspominałem o danym leku. Dany lek leczy, zalecza tą, to jest pentasa, mesalazyna, mesalazi, mesalazin, mesalazinium, różne nazwy tak naprawdę tego słyszałem, ale jeżeli się mesala, to już na pewno dany lekarz, farmaceuta będzie wiedział, o co chodzi. I to jest lek, który się przyjmuje powiedzmy rano i wieczorem, albo tylko rano, w zależności od intensywności choroby. I to jest w granulkach dwugramowych.
Jeszcze jest Azamax, z tego co pamiętam, mi na przykład nie podchodził. Do każdego pacjenta trzeba oryginalnie samemu podejść. Nie ma na to żadnej reguły, która da, że aha, u niego działa, no to i u mnie będzie działać. Nie, to niestety tak nie jest. Kolejnym takim tutaj, kolejną taką rzeczą, którą chciałbym pokazać, o, jest tutaj też, jak to wygląda w wersji, zaraz wam przybliżę, może coś zobaczycie. No tutaj to są takie rzeczy, które raczej was nie dotyczą, no ale w takim to opakowaniu to jest i, i, i takie tu napisy na tym są. No tutaj wszystko jest podane oczywiście. Przez tą chorobę, co może się dziać jeszcze przez tą chorobę? Mianowicie tutaj już pewnie widać, że jakie zdjęcia mam przyszykowane, ale przejdźmy do... Gdzie to jest? O, tutaj. No tutaj do tej rzeczy. Co ono powoduje? Co powoduje jeszcze ta choroba? Bo ta choroba powoduje przede wszystkim to, że trzeba być na diecie. Dieta przy tej chorobie, no to jest taka dość oryginalna, bo pamiętacie, pewnie niektórzy lubią wyjścia na kebaby, pizzę i tak dalej. Na kebaba wyjść mogę, ale już nie na ostrym, nie na ostrym. Kiedyś pewnego razu lekarz mi powiedział, e, mówi, panie Sebastianie, no pan nie może e, kwaśnego, gazowanego, smażonego, mleka pan też nie może. Co prawda mleko mogę, od krowy piję, ale takie z kartonu to nie polecam. E, e, I ogólnie też nie polecam. Lepsze jest od krówki, zdrowsze. I jeszcze na dodatek do tego oczywiście, co nie może pan pikantnego. No ja zawsze pikantne lubiłem, ale mówi, ale panie Sebastianie, pikanterię tylko z drugą osobą. Mówię, o to panie doktorze, wielce mnie pan zadowolił, chociaż tyle mogę. <laughs> No i co mi z tego, że chociaż tyle mogę, no jak skoro nie mogę tylu przyjemności. Nie. I jeszcze wracając tutaj do tematu, na pewno też możemy dodać o tej diecie, bo o diecie mało odpowiedziałem. Otóż trzeba jeść gotowane. Oprócz tego, że gotowane, to też pieczone. I to jest główna taka dieta. Najbardziej gotowane i niemocno przyprawione potrawy. No, że tam wiadomo, są czasem wyjątki, można pójść na sushi, jakiegoś nawet schabowego zjeść, ale nie za dużo, nie za dużo. Na przykład też trzeba unikać różnych potraw. Kapuśniaczek, no to nie za bardzo, ogórkowa to już w ogóle na przykład szkodzi. Więc tu jest dużo, dużo rzeczy, które może można poruszyć, że, że no nie jest dla nas, tak, nie jest dla nas przeznaczone. Ja też bym chciał tak zaznaczyć, że <clears throat> przy tej chorobie różne te objawy mogą być, tak jak mówiłem, mogą być różne objawy, ale też to jest kwestia indywidualnego, indywidualnej historii. Każda historia jest inna. Ja swoją wam już troszeczkę opowiedziałem i myślę, że może to być dla was taka inspiracja. Jak nie inspiracja, to może to być dla was takie porównanie, które wielce wam powie dużo o takich ludziach. Też chciałbym to zaznaczyć, że nie wiem, czy mówiłem, ale to nie jest łatwa choroba. To nie jest łatwa choroba.
I trzeba to też umieć akceptować. Trzeba to umieć akceptować i przede wszystkim akceptować siebie i osoby z tym, z tą chorobą. Można też dźwigać przy tym, przede wszystkim nie można. I osoba chorująca na to, trzeba uważać na takie osoby, bo to jest tak, my wyśmiewając kogoś, bo często tak bywa, ja to mówię na swoim przykładzie, że często usłyszałem, ha, głupoty gadasz, bardziej ostrą wersję, ale tutaj nie będę cenzurował, bo to jest skierowane do szerszej publiczności tak naprawdę. <clears throat> I chciałbym to pod tym względem właśnie uszczególnić, że nie wolno się śmiać z tych osób. Nie wolno robić takich rzeczy, że a tam pieprzysz głupoty, dobra, dawaj mu ten, albo lej mu kielicha, tak? Bo jest grill, kielicha mu wal. Może tak nie być, bo może mieć ten stan zapalny nasilony i kielich to będzie, to będzie jego ostatni kielich na długi, długi czas wtedy. Więc lepiej wtedy się wyluzować i warto takie osoby też nie, nie dyskwalifikować ich z różnych aktywności, bo to bardzo też się odbija na, na drugiej osobie. Ja na przykład miałem tak, że też usłyszałem, że ej, nie zadawajcie się z nim, bo się można zarazić. Ja mówię, wow, ciekawe jak, bo się nie da. No nie da, no nie, nie mam jak zarazić. No, co najwyżej to nie wiem, jak mogę zarazić. No, teoretycznie może choroba przyjdzie genetycznie, no to też takie słyszałem przypadki, ale <laughs> no to tylko tyle, no to nie ma jak nawet. No i to jest dla mnie śmieszne. Druga, druga sprawa. Teraz jestem kawał chłopa, opalony, biceps, kurczę, modeluję sobie czasem, co nie? Z modelingiem też na pewno wam pokażę prędzej czy później, jak to wygląda. No może trochę zaniedbany, no broda powie jeden, nie, u barbera nie byłeś. No nie byłem, no ale no taką mam pracę, że nie muszę się stroić jak na wybieg mody, a chcę robić to, co robię i to najlepiej mi wychodzi. Powie, a tam, wiesz, chłop jaki chłop, tam po co ci taki, tak? No ale okazuje się potem, że po co ci taki, bo tutaj panienki tak często podchodzą i później taka osoba jest zdyskwalifikowana u nich, ewentualnie dały mu kosza, a potem się okazuje, że ej, no może byśmy pogadali, a potem ta osoba mówi, hmm, za spokojny byłem dla ciebie, tak? Za spokojny, no to spoko, to sobie tam znajdź kogoś bardziej aktywnego. No jak się człowiek jest po operacji, to niestety nie będzie w lepszej aktywności. Nie będzie. Co jeszcze na temat tej choroby mogę powiedzieć? Ona jest do końca życia, trzeba się z tym pogodzić. Nie ma na to innego wyjścia. Nie ma na to innego wyjścia, choćby człowiek chciał, no to się tego nie pozbędzie. Ja można albo żyć z tą chorobą i się smucić, albo przeżyć ją na wesoło i na bogato z humorem. Co prawda z głową. Z głową, bo ta, z tą chorobą trzeba żyć z głową, jak i z alkoholem. Tak samo trzeba uważać i z książkami, bo książki i alkohol są dla mądrych ludzi i tak samo z tą chorobą trzeba mądrze myśleć i postępować. Co jeszcze bym wam mógł pokazać? Worek stomijny wam, worek stomijny pokazywałem, czy nie pokazywałem? Jezus, tu jest tyle odpalone w tle. O, tak wygląda worek stomijny.
To, to, to już pokazałem, dobra. A, bo tu jeszcze była druga opcja tego. No. A więc yy, przed dwudziestką, jak ja wyglądałem przed dwudziestką, przed dwudziestką wyglądałem tak. Tak wyglądałem przed dwudziestką, byłem chudy, no, zadowolony zawsze. Tutaj na koncerty chodziłem często, tak ten płyn w tle też by mógł być pity i to nie sok Paola. No i tak wyglądałem kiedyś. No, dobra. Starczy wam mnie i tak macie mnie publicznie na YouTubie, więc no. A teraz jak wyglądałem w trakcie. W trakcie zaczynam chudnąć, jak już widać na twarzy, coraz chudszy, coraz chudszy, coraz chudszy. Najgorsza wersja czterdzieści dziewięć kilo. Coraz chudszy. Tu już nie było nawet mięśnia, nawet u mnie widać. Wyglądałem wręcz tragicznie. Tutaj tak samo, już też ten stopień był, to był trochę przed jeszcze. Tu już jest najgorszy stopień, jak widać. Byłem tak naprawdę same skóra i kości. Same skóra i kości i takie często, też często się przypadki trafiają. I tak człowiek wygląda i się martwi. A tak wyglądałem już parę miesięcy po, na szczęście po zrobieniu mnie. Już widać nabrałem masy, nabrałem tej masy, ale jak widać wyniszczyło to troszeczkę mnie. No, no wyniszczyło mój wygląd, tak? No trochę włosy mi zaczęły ubywać i podkrążone oczy, jak niczym bym był, nie wiem, Kirk Hammett i grał koncerty w Metallice albo Ozzy Osbourne, który sam maluje sobie oczy. <laughs> To jest dla tych, co słuchają podcastów Nadchodzą Siły Zła. Więc tak to wygląda przed, po i w trakcie. Jak, jak to u mnie wyglądało. Co jeszcze bym mógł dodać o tej chorobie, bo tutaj jest jeszcze tego troszeczkę um, zachowanie innych, to mówiłem. A, co do diety. Do diety, no to tak, pieczone, mogę ja przynajmniej jeść pieczone, mi to nie szkodzi. E, Mogę też pić mleko, ale od krowy. To w małej ilości, ale muszę, bo ponieważ choroba ta jest taka, że współistnieją różne inne choroby przy tym. Stawy bolą, może się zrobić zapalenie na skórze, nie wiem, na głowie na przykład. Niektórzy mają w innych częściach ciała. To też istnieją choroby współistniejące z tym. No ja o tyle się dobrze chowam, że tak nic mi innego nie dolega, ale na przykład nie mam już takich mocnych kości jak kiedyś. Na przykład miałem problem z kolanem albo no nie wiem, no tam stan zapalny na głowie mi się zrobił, tak? Ale to jest, u mnie to był pikuś, bo u mnie tego nie było widać, a z kolanem, no to co, no w piłę nie pogram i tyle najwyżej aż tak. Da się żyć. Da się żyć, ale przede wszystkim trzeba żyć na wesoło z tą chorobą, bo nie można się smucić. Smucąc się, yy, wyjdzie to nam na, no, na złe tak naprawdę, no bo jak widzimy, to ten stan zapalny. To jest w całym jelicie. Tu jest zdrowe jelito, normalna powierzchnia jelita i normalna ściana jelita wygląda tak, a u, chorob- u chorego człowieka tak to wygląda. I trzeba to zaakceptować. Trzeba to zaakceptować, trzeba pomagać. Trzeba pomagać, bo, bo nie wolno w ten sposób. A co do jedzenia jeszcze, no to mówiłem o mleku.
Wspomnę też o tym, że tak, wypiję sobie czasem jakiegoś, e, jakiś whisky, whisky z kolą na imprezie, bo to nie jest tak, że ja nic nie mogę, tak? Tylko jak jest stan zapalny, to wtedy nie mogę. Wizyty na takie, wieszcie, raz w roku trzeba pójść na kolonoskopię. I kolonoskopia nie odbywa się przez kolano, więc yy, tutaj na pewno może jakiś mem zamieszczę dla humoru. Na pewno się nie odbywa przez kolano, bo, bo to inaczej wygląda zupełnie. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Odbywają się choroby, znaczy choroby w sensie badania z krwi. I tutaj C R P, znacznik to jest najważniejszy, żelazo i na przykład jeżeli jest marny stan, to też potas będzie się zmieniał. To jest w tym względem warto to też obserwować i warto też, jeżeli macie taką osobę, wziąć pod uwagę, że on będzie to często badał, jeżeli nie wie, to żeby to zbadał. Objawienie takiej choroby, tak jak mówiłem, ból brzucha, bardzo duża utrata masy, biegunka. I wtedy wszystko będziecie mieli na tacy. Wtedy zalecam M S W I A, Warszawa, na szpital na Włoskiej i to jest bez autopromocji, po prostu wiem, że tam jest dobrzy są lekarze, profesor nie mogę polecić, bo nie wiem, czy mnie za to YouTube nie zje, ale tak to wygląda. Tak to wygląda. Co jeszcze bym mógł powiedzieć na temat choroby Crohna Leśniowskiego? W najgorszym momencie już wam powiedziałem i to był taki prezent na dwudziestkę, który miałem i straciłem na to ze stomią dwa lata, rok na operację, ten tak z trzy lata mi ujęło. Imprez nie miałem, drugie połówki w tango chodziły, więc nic dobrego mnie w tym czasie nie spotykało, ale też trzeba patrzeć na plusy tej choroby. Wiecie, idziecie, nie wiem, z dziewczyną do jej rodziców, nie lubicie danej potrawy, co nie? No to możecie zmyślić, że e, co, no nie możecie, dieta i tak dalej, tak? Albo idziecie jakieś tam do restauracji, no i widzicie te drogie menu i tam mówicie, nie, nie, tego nie mogę, bo wiecie, tam yy, choroba jelit, to tam nie wolno, bo mnie przeczyści później, tak? Trzeba patrzeć też na plusy. Z tą y, chorobą przysługuje też niepełnosprawność. Niepełnosprawność stopień najwyższy, y, niepełnosprawności pośredni i ten najmniejszy. Najmniejszy najprawdopodobniej wam nawet nie będzie przysługiwał, bo to jest zbyt poważna choroba, tylko będzie albo ten średni, albo najwyższy. Dzięki temu przyznawane jest więcej czasu wolnego, no i mniejsze oczywiście czas, mniejszy czas pracy, siedem godzin, ale też więcej urlopu. No i ten więcej urlopu bardzo ratuje takiego człowieka, który ma chorobę jelita, bo musi kontrolować i nie ma tak, że może sobie pozwolić, że, żeby to zaniedbać. Trzeba to kontrolować, trzeba to pielęgnować, bo to jest najważniejsze w tym. Najważniejsze to jest właśnie to, żeby to pielęgnować i mieć pod, pod opieką tego lekarza.
Co jeszcze mógłbym dopowiedzieć na ten temat? Myślę, że to już by było w miarę wszystko, ponieważ to jest krótki filmik i chciałbym, żeby każdy mógł go zobaczyć, że w tym dniu dziewiętnastego maja wspieramy siebie, jedni drugich i wspieramy tych nowych i wspieramy tych, którzy jeszcze o tym nie wiedzą, aby rozpowszechnić tą chorobę poprzez wiedzę i poprzez um, akceptację tej choroby w sobie i akceptację drugiej osoby. Przede wszystkim wspierajmy takie osoby, bo to nie jest prosta sprawa. To nie jest prosta sprawa. To nie jest tak jak alkoholizm. Niektórzy są, oho, cierpią, tak? Tam cierpią przez siebie, a tu cierpią, niestety tak los chciał. I nie zawsze tak jest, jak jest. Gorszy dzień to nie znaczy, że ta osoba udaje. Jest po prostu gorszy dzień, bo strasznie jest ból i ta osoba nie daje rady. Nie daje rady, bo to bardzo się zdrowotnie odbija. Dlatego jest ta niepełnosprawność, o której wspomniałem. Jeżeli ktoś jej nie ma, a ma tą chorobę, warto o to zawalczyć, bo to też dużo pomaga. Lek ten, który stosujemy, na przykład tą Pentasę, kosztuje około dwieście trzysta złotych. Bez refundacji jeszcze więcej. Do tego też zalecam na przykład, jak ja stosuję, lek Intestamax. Intestamax, fajny lek, wspomaga. Wspomaga to akurat nie te jelita. No i te zapalenie też wtedy jest mniej, mniej, jakby to powiedzieć, prawdopodobne. Oczywiście trzeba stosować co jakiś czas, no to wszystko widzicie po badaniach, dana osoba zobaczy po badaniach. Myślę, że tutaj już wszystko powiedziałem na temat tej choroby. To jest krótkie, zwięzłe, ale na temat i troszeczkę odbiegające od niektórych tutaj standardów tego kanału, ale warte zobaczenia i warte przesłuchania przede wszystkim, bo nie ma tutaj co za dużo oglądać. To jest warto przesłuchać. Także bardzo dziękuję za uwagę. Proszę o lajka pod tym filmikiem, jakiś komentarz. Z chęcią zobaczę, czy te osoby, które mają też to, poprą ten filmik, coś napiszą. No i subskrypcję, bo miło, jeżeli to będzie i na pewno prędzej czy później też coś się pojawi na temat tej choroby jeszcze, ale to jest tylko tak naprawdę na ten dzień, dziewiętnastego maja. Wspierajmy takie osoby. Także cześć, dzięki i do zobaczenia.